Dominika Wielowieyska, witam Państwa i zapraszam na Biz Rozmowę. Naszym gościem dzisiaj jest Robert, Robert Geruszczak, dyrektor do spraw rozwoju w firmie Mobile Experts. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam serdecznie.
Kilka słów o tej firmie. Czym się zajmuje, kto jest właścicielem, jak funkcjonuje na rynku?
Kto jest właścicielem? Dobre pytanie. <laughs> Nie, tak poważnie mówiąc, oczywiście mamy, mamy dwóch właścicieli plus prężnie działający zarząd w osobach dwóch, dwóch panów. Firma generalnie ma dwa kierunki działalności. Pierwsza, zajmujemy się zaawansowanym systemem zabezpieczeń, wszystko oczywiście w kwestiach mobilnych. Drugi, drugi kierunek no, to jest również budowa zaawansowanych aplikacji mobilnych. I tutaj jakby też możemy to rozdzielić na dwa moduły. W standardowym modelu, jak to się dzisiaj buduje aplikacje ze względu na daną platformę usług mobilnych lub platforma oparta na, o nasz autorski system rozwiązań innowacyjny, bo idziemy w tym kierunku na skalę światową, czyli platforma Puma.
A ile lat istniejecie już na rynku?
To jest de facto kilka, kilka lat, jakby firma tworzyła się w zespół całkowity od dwa tysiące trzeciego, trzeciego roku, powstała jakby z, z spółki innej, niezależnej.
Ale to są polscy właściciele.
Natomiast tak, tak, jakby firma jest, firma jest stuprocentowo z polskim, z polskim kapitałem.
Po prostu zaczynaliście od zera.
Mam oczywiście również spółkę w, w San Francisco, natomiast to jest jakby oddział kilkuosobowy, bardziej operujący oczywiście tutaj na te rynki globalne, czy, czy mówimy azjatycki, czy, czy, czy północnoamerykański. No też, też aktywnie w tym momencie prowadzimy działalności na, na rynkach latynoamerykańskich, kierunek wschodni bardzo popularny, więc jakby ekspansywnie do przodu.
I ilu ludzi zatrudniacie?
W tym momencie siedziba spółki jest w Krakowskim Parku Technologicznym, w specjalnej strefie ekonomicznej, to jest powiedzmy jakieś trzydzieści parę osób, natomiast wszystko w zależności od konkretnego projektu, który się realizuje, no ponieważ jako jesteśmy mobilnym, mobilnym zespołem, można tak to nazwać, więc ilość jest również adekwatna.
Czyli to jest taki model funkcjonowania firmy internetowej, wydaje się coraz bardziej popularny, który polega na tym, jak to czasami określa się w języku potocznym, ludzie piszą sofciki i dostają za to pewne pieniądze i piszą je dla określonych firm informatycznych.
Znaczy tutaj, tutaj jest jakby wszystko w zależności od, od jakiego produktu i czy idziemy w kierunku zabezpieczeń. Tutaj są już bardzo, bardzo poważne tematy i wymagające dużej wiedzy. Dlatego mamy ściśle wyselekcjonowaną, powiedzmy, grupę programistów, których nie jest łatwo w tym momencie znaleźć na rynku, zajmujących się taką, taką specyfikacją techniczną. A, a druga grupa to jest oczywiście grupa deweloperów budujących aplikacje, jest jeszcze oczywiście grupa um, software inżynierów, testerów, całość zarządzana.
A wydawało się, że uczelnie już produkują tylu informatyków, że powinno być ich wystarczająco dużo na rynku.
Ale to są jakby dwie niezależne sprawy. Kwestia programisty, który programuje, prawda, Tutaj wszystkie możliwe rzeczy z pozycji W W, tak? Natomiast druga kwestia to są te kwestie programistyczne mobilne. Tutaj specjalizacja w języku, nie wiem, języku Java lub języku Objective-C, który jest dedykowany dla, dla systemu operacyjnego Apple'a, czyli iPhone i iPad, a teraz oczywiście najbardziej rozwijająca się platforma, czyli Android, no to jednak, jednak wymaga troszkę innej wiedzy. Oczywiście na studiach my ściśle współpracujemy również z, z Krakowską Akademią Górniczą, Hutniczą, czy, czy również z Politechniką Krakowską. Tam tych specjalistów oczywiście w różnych dziedzinach jest wielu. Oni na studiach mają jakieś, jakieś, jakieś zajęcia z, z, z kwestii mobilnych i to są, podają oczywiście się w zaliczeniu. Natomiast de facto no nie jest, nie jest łatwo znaleźć w dzisiejszych czasach dobrych specjalistów specjalizujących się tylko i wyłącznie w rozwiązaniach mobilnych.